Wakacje w Holandii? Tak, jak najbardziej. A jak się do tego zabrać? Dokładnie tak, jak zrobił wiatraczek. Sprawdzamy prognozę pogody. Szukamy odpowiedniego miejsca. Zamawiamy i cieszymy się mini wakacjami. Domek wygląda świetnie z zewnątrz, ale co ma w środku? Co najmniej jedną sypialnię. U nas też tak zwane bed stay. Uwaga na strome schody. A w łazience prysznic i wanna. W aneksie kuchennym też niczego nie brakuje. Jakby tego było mało, mamy też własną pralkę, suszarkę i centralne ogrzewanie, a także wypasiony salon i jadalnię. Pora już odpocząć, bo jutro zwiedzamy.